Witam wszystkich dekowiczów. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie demko Fountain of Youth. Bardzo ciekawy survival. Chwilkę go sobie wczoraj odpaliłem, żeby sobie go zobaczyć. Natomiast powiem Wam szczerze, że jestem zainteresowany. Lubię takie gry. Lubię survivale. Natomiast no jeszcze jest, myślę, źle zoptymalizowany. Zresztą zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Wejdźmy sobie w nową grę. True Survivor, czyli można mieć tylko jedno życie. Widzicie, na dzień dobry. Weźmy sobie normala.
This story is inspired by real events. According to historic records, on March 4th, 1513, three ships sailed from Puerto Rico. They were heading to faraway islands and were led by the famous explorer Juan Ponce de Leon. The goal of the expedition was to search for the legendary Fountain of Youth. It all began in Puerto Rico, when Governor Juan Ponce de Leon gave military support to the chief Gaibana in a war against other tribes. The Spanish soldiers quickly ended the war and restored peace. The grateful chief told Ponce de Leon an ancient legend of his people, a legend about Bimini, a hidden island lost in the sea. According to the legend, in the center of Bimini is the Fountain of Youth. Anyone who drinks from it will enjoy long years of health and youth. The chief also gave him an old map, covered with inscriptions in an ancient language. The map showed an uncharted group of islands. The location to search was clear, but the inscriptions were still a mystery to uncover.
Widzicie, opowieść dosyć ciekawa.
The captain believed in the legend and began to prepare an expedition. The best scientists and sailors of the New and Old Worlds volunteered to join his adventure. A total of three ships sailed off: the Santiago, the Santa Maria, and the San Cristobal. Ponce de Leon was sure that the ancient map would lead them to the fountain and bring them fame, wealth, and eternal youth.
The voyage to the islands took an entire month. On the 30th day of the journey, the lookout spotted islands up ahead. They were the islands from the map. The expedition was just one day from its goal.
Zaczyna się ciekawie, powiem Wam, bo to jest takie jak gdyby połączenie przygodówki może z... Połączenie przygodówki z survivalem. Jak zwykle nic nie widzę niestety, troszkę rozjaśnię. Gościu tu chrapie. Gorsze jest to, że ja mało widzę. Wiecie, stąd przyszedłem, tak? Nie mam żadnej żarówki, nie mam. Niestety, o, jest jakaś lampa, ale nie mogę jej wziąć. Okej, tu przyszedłem. Chłopaki śpią. My tu już u celu, a chłopaki śpią. Oho. Burza. Gierka, powiem wam, wygląda ładnie. Czekajcie, czy ona jest odblokowana w tej chwili? Nie, znaczy jest odblokowana, no to okej. O Boże, nic nie widzę. Co my tu mamy zrobić? Mamy to wziąć.
Nie będziemy tego czytać, myślę. Bo to nie jest gameplay, tylko pokaz możliwości tego dema. Powiem wam, że wygląda fajnie. Wygląda bardzo fajnie i zapowiada się nieźle ta gierka, także jedyne, do czego mam obiekcje jakiekolwiek, to optymalizacja, bo jak zobaczycie, wylądujemy na wyspie, no to już nie będzie chyba tak kolorowo. Mamy jakąś lokalizację groty. I tu mamy pierwsze rzeczy do wyboru. Weźmy sobie dzidę. Weźmy sobie może toporek. Także gra na początku daje nam możliwość wyboru jakichś startowych przedmiotów.
The storm came out of nowhere. None of us were ready for it. Strong winds and giant waves blew up in a split second and crashed into the ship. The sails were torn apart and the ship slammed into the reefs.
Jak widzicie, w cutscenkach 20 klatek, także 15.
The sailors jumped from their bunks and tried to save the ship. But it was too late. I came to my senses on the sandy shore. My memories were gone. I could not even remember my name. But I was alive and hoped that at least one of my fellow crew members had also escaped.
Lądujemy na pierwszej wyspie. Myślę, że tych wysp jest wiele, tak jak było tam w trakcie filmu i tych cutscenek przedstawione, że jest jakiś archipelag, gdzie jest ukryta fontanna młodości. No i pewnie będziemy mieli w grze zadanie ją odszukać. No i teraz widzicie, lądujemy na wyspie. Gierka wygląda ładnie, generalnie nawet bardzo ładnie. Natomiast jeżeli chodzi o klatki, no to jest słabo.
Jest 30, ale no potrafi dropić. I to tak mocno potrafi dropić. Teraz mamy tak, ustawienia graficzne. Zobaczcie. Preset low mamy, tak? Czyli... Ale jak weźmiemy sobie ultra, to zobaczycie, że za bardzo nic się nie zmienia. Więc myślę, że to jest kwestia optymalizacji. Nie no, jednak się zmieniło. Teraz. Ale gierka wygląda pięknie. Powiem wam, że naprawdę wygląda super. No ale tu faktycznie mamy 20 klatek, więc może zmieńmy sobie te predefiniowane na małe, na niskie. Nawet na niskich powiem wam, że wygląda całkiem fajnie ta gra. Zresztą Steam Deck ma wyświetlacz niższej rozdzielczości, więc nie boli aż to tak strasznie. Oczywiście też jeszcze wszystko zależy od gry. Ale widzicie, nawet na niskich potrafi podziabać. I to jest, tam jest mocno mniejsza odległość renderowania horyzontu, dystansu i zobaczcie, ja tam widzę na daleko bardzo dobrze, nic nie jest zamglone jakieś, nie wiadomo jakie. Wszystko jest naprawdę, wygląda ładnie. No, może nie 30 klatek, ale potrafi dropnąć. Chodźmy sobie może w głąb, na chwilkę jeszcze pochodzimy, bo to już trwa 12 minut, widzę. O, krabik. Pokażę, jak go można upolować. Headshot. Mamy full w inwentarzu, to jest właśnie trochę... Widzę, że w tej grze to już będzie męczące, bo praktycznie mamy 3 kijki, jakieś takie tam prawie nic.
A nie mamy już inwentarza, także no wiecie, trochę to jest męczące. Nie wiem, być może potem można sobie skraftować jakiś plecak większy albo coś, w każdym razie na tą chwilę no to nie jest jakieś optymistyczne. Ale widzicie, mamy coś do leczenia, jakieś blueprinty do jedzenia. Możemy sobie zrobić jakieś podstawowe rzeczy, także widać, że coś tu jest do robienia. Widzicie, skrzynki, nie skrzynki, budynki, maszyny, czyli jakieś ognisko podstawowe. No i nawet możemy tratwę zrobić. Aha, dobra, no tu może użyjemy sobie. Jesteśmy w inwentarzu. Zjedzmy sobie kokonata. Mamy jeszcze taką muszelkę, która też, no widzicie, daje nam 10% szansy chyba na chorobę. Więc to też jest, myślę, istotne, jeżeli chodzi o wybory. Trzeba celować zawsze trochę wyżej, jak jest dalej nasz zwierz. Powiem wam, że no, gra zapowiada się naprawdę fajnie. Widać, że nie należy do prostych. Jeszcze jest fajny tryb. Można sobie wybrać tryb ten hardkorowy, czyli praktycznie jak zginiemy, to giniemy i kończymy grę. Co jest zawsze fajnym wyzwaniem. No, tak jak widzicie, podchodzimy na przykład do drzewa, to trochę inaczej to się odbywa i tu możemy zebrać. Zebrać możemy w ten sposób to, co potrzebujemy. A możemy też, zdaje się, ściąć to drzewo, tak? Cut down. Widzicie? I to wszystko się zużywa, trwa. To akurat taka mechanika, powiem, może nie do końca mi odpowiada, że zużywa dużo czasu i potem musimy się położyć spać, żeby odzyskać te wszystkie, wiecie, staminy w cudzysłowie. Natomiast jak to by wyszło, jak to wyjdzie ta gra, bo to jest na razie demo. Jak ona wyjdzie, widzicie, już mam pełen inwentarz, nic nie mogę zrobić. Jak ona wyjdzie, no to wtedy można będzie coś więcej powiedzieć na ten temat.
i zobaczyć, z czym to się je. Ale zapowiada się naprawdę ciekawie. Myślę, że wchodzę do lasu i zobaczcie, co się dzieje od razu. Ja jestem na niskich ustawieniach. Jest dzika zwierzyna, są na pewno różne jakieś eventy po drodze, więc zobaczcie. 17 klatek. Także ona, myślę, że ona jest... O ty dziadu. Dobrze, że mnie tak za mocno nie poharatał ten zwierz. Widzicie, ja mam full w tym, full w bagażniku, że tak powiem, także nie za bardzo mogę coś wsadzić. Patrzcie, to są niskie ustawienia na Steam Decku. Wygląda to ślicznie, po prostu naprawdę nie mogę się nadziwić, że to są niskie ustawienia, ale widać, że gra jest bardzo wymagająca, natomiast myślę, że ona do końca jeszcze nie jest dobrze zoptymalizowana i trzeba poczekać na finalną wersję i być może jakieś patche, żeby to działało fajnie. Nie wiem, co tu jeszcze byśmy mogli zrobić, żeby to obniżyć. Preset low, to mamy wyłączone. Ok, to możemy zrobić tak. Shadow medium low. Możemy zmniejszyć dystans widzenia. Powiedzmy tam do 400. Medium to się chyba nie da mniej. Dobra, zobaczmy teraz. Zobaczcie, to jest obniżona jakość już tak. No tu widać po skałach, że to jest takie już słabe. Ale jeżeli chodzi o trawkę, o drzewa, jest ok według mnie. Natomiast tak jak widzicie, no jakoś dramatycznie nam nie przyrosły klatki, także nie za bardzo widzę sens obniżania tej jakości. No nie jest to gra, która wymaga tam 60 klatek, czy nawet tych 40, ale weźmy pod uwagę to, że no niestety 20 czy poniżej nawet 20 klatek to nie jest zbytnio dobra wartość. I nie da się na pewno grać sensownie jakoś w tą grę, bo będzie nam niestety dropić. A to nie jest miłe. Ale sama gierka zapowiada się ciekawie. Dobra, nie przedłużam już. Zobaczyliśmy sobie, jak to wygląda. Moim zdaniem warto się zainteresować, jeżeli ktoś lubi survivale. I do następnego odcinka.